Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj porada, jak możemy przekazać komuś link, gdzie na naszej stronie jest powtarzająca się grupa i jest wiele elementów, a my go przekierujemy od razu do jakiegoś konkretnego elementu z tej powtarzającej się grupy, żeby tam go zeskrolowało. Jak coś takiego zrobić? Już Ci pokazuję. Na początku przygotujemy sobie trochę danych, więc przejdźmy do zakładki Data, dodajmy tabelę Task i te nasze zadania będziemy wyświetlali. Tutaj dodamy sobie nazwę takiego zadania typu tekst i wrzucimy trochę zadań do naszej bazy danych, więc dodajmy sobie pierwsze zadanie, nazwa bla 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 bla, OK, a potem będziemy kopiowali je sobie szybko za pomocą przycisku, abyśmy mieli łatwo w bazie danych wiele elementów, więc wyświetlam sobie tekst, abyśmy mieli informację o tym, ile zadań mamy w bazie danych, task. I tutaj wyświetlimy sobie count, więc zróbmy preview. Na początku będziemy mieli 0 takich, jedno takie zadanie, bo dodaliśmy je ręcznie i dodamy sobie przycisk, który będzie nam szybko kopiował te elementy, więc przycisk copy to jest tylko przygotowanie danych, więc kopiujemy sobie task i wyciągamy wszystko, co mamy w bazie danych związane z zadaniami, czyli wszystkie nasze zadania. Wyciągamy tylko takich zadań 99, bo ta metoda, zobaczcie, może kopiować tylko mniej niż 100 elementów. I kopiuję sobie tę akcję tutaj, żeby za jednym kliknięciem od razu mi Bubble wkleił wiele elementów do bazy danych. Więc paste, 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 OK, preview. I teraz klikniemy sobie w ten przycisk. Tu nam się kopiują te zadania. Jest pasek postępu, robi się, robi, robi, robi. OK, mamy 128 zadań. Klikam jeszcze raz. Kolejną akcję, żebyśmy mieli jeszcze więcej zadań w naszej bazie danych. I w pewnym momencie Bubble nam powie, że niestety, ale już więcej kopiować nie możemy, bo jest limit w wersji bezpłatnej, ale my tych zadań mamy 307 w naszej aplikacji, więc to jest wystarczająco. Usuwam wszystko to i wyświetlam naszą powtarzającą się grupę. Wyświetlimy tu zadania, data source, do a search for task, OK. I wyświetlimy sobie tutaj nazwę naszego zadania typu text, current cell's task name oraz przycisk share. I jak komuś udostępnimy link tutaj, to chcemy, żeby nas przeskrolowało do odpowiedniego elementu, więc w naszej powtarzającej się grupie odznaczam, żeby nie było konkretnej liczby wierszy, tylko było tyle, ile jest w bazie danych elementów i zaznaczę, żeby szybko załadowało nam wszystko do naszej strony, aby nie musiał ręcznie scrollować. Więc zobaczcie, mam wszystko, już nam się wyświetla i teraz chciałbym, że jak wezmę sobie któreś z tych zadań, przesunę trochę ten przycisk, bo jest za duży oraz tekst tak samo.
OK, preview jeszcze raz, żeby ładnie nam się w wierszach mieściło. Jak kliknę ten przycisk gdzieś tu na przykład w połowie, to chcę, żeby do połowy nas dociągnęło tutaj, bo tutaj są różne elementy. Możemy wyświetlić sobie Unique ID też takiego zadania, żeby zobaczyć, że to są jednak inne elementy. Unique ID, preview. Każde te zadanie, które tutaj się wyświetla, to jest coś innego. Task chyba nie odświeżyło nam tej strony jeszcze. O, Unique ID, ale nam się chowa. To ciekawe, że nam się schował element. Rozszerzymy jeszcze tą stronę i ten nasz Unique ID. OK, preview. Dobra, więc mamy, zobaczcie, każdy ID jest inny, nam się nie powtarza, jak go sobie skopiuję i wkleję. To jest tylko jeden na takiej stronie, tu widać 1 na 1 znaleziono. Więc teraz jak kliknę share, to chcę, żeby przekierowało mnie dokładnie do tego naszego elementu tutaj, więc <clears throat> pierwsze co zrobimy sobie, to wgramy plugin copy Air Copy to Clipboard, aby jak klikniemy sobie w ten przycisk, to skopiowało mi do schowka URL, który chcę przygotować. To jest darmowy plugin, tutaj możesz sobie poczytać o nim, więc zainstalowałem go i mamy go, możemy go wykorzystać teraz. I jak klikniemy w ten przycisk, to zrobimy sobie kopiowanie do schowka, więc copy to clipboard from static text i wykorzystamy sobie coś takiego. Na początku wpiszemy tekst i będziemy pilnowali. Tutaj dodamy parametr do naszej strony, do URL-a, na przykład nazwiemy go RGID, czyli Repeating Group ID. Weźmiemy coś takiego i do tego będziemy doklejali sobie numer ID konkretnego zadania, na przykład taki, abyśmy łatwo wyświetlili sobie to. Więc tutaj skleimy sobie taki tekst właśnie, znak zapytania RGID równa się i dorzucimy tutaj dynamiczną dane current cells task unique ID. No i na początku jeszcze damy też URL i tu będziemy mieli URL naszej strony domowej home page, website home URL. Jak zrobimy preview teraz i klikniemy sobie gdzieś share, to nam skopiowało do schowka i to, co nam skopiowało, to wygląda tak URL. Mamy naszą stronę, później jest znak zapytania i zadajemy nasze parametry RGID i ID konkretnego zadania. Więc teraz znowu cofnę się tutaj i jak już taka strona mi się otworzy, patrzcie, Jeszcze raz klikam Enter i otwieram stronę. Jak ona mi się otworzy, to po prostu mamy ten ID tutaj, ale niestety nam się nigdzie nie scrolluje, bo musimy jeszcze dodać sobie odpowiednie workflow. Więc przejdźmy do naszej strony, kliknijmy sobie event. Jak się strona ładuje, to wyciągnij mi z URL-a naszej strony ID i tam się przescrolluj. Więc wybierzmy sobie scroll, taką akcję scroll to an element w naszej powtarzającej się grupie. To będzie akurat nie ta akcja, tylko scroll to entry of repeating group. Wybieramy sobie repeating group, scroll to i szukamy sobie teraz elementu, do którego musimy się przeskrolować. Więc chcemy się przeskrolować do elementu, który jest w repeating group task, list of task, filter, bo chcemy taki konkretny znaleźć, więc szukamy takiego, który ma ID, unique ID równy to, co jest w naszym parametrze, więc tutaj będziemy mieli URL, get data from page URL, parametr nazywa się tutaj rgid, OK, to jest typu tekst i taki element sobie znajdujemy i wyświetlamy pierwszy taki element, first item. Preview. Mamy naszą stronę, ładują nam się zadania, kopiujemy sobie na przykład z tego link jakiś gdzieś w środku, otwieram w nowej zakładce, otwieram tu, mam to ID i zobaczcie, że strona mi się przeskrolowała automatycznie do tego elementu. Jak skopiuję sobie ten element gdzieś tutaj z dołu, to znowu otwieram, ładuje się wszystko i automatycznie strona scrolluje mi się do tego elementu. I tym prostym sposobem właśnie możemy przeskrolować się za pomocą tej akcji scroll to entry i znajdując za pomocą ID nasze zadanie do konkretnego zadania w powtarzającej się grupie. To wszystko na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do moich kolejnych materiałów. Cześć!